Ty, zobacz, jak robi. Widzisz?
Halo?
Co wy tu robicie? Halo, halo, halo?
No właśnie.
No, nie pomyliło ci coś?
Ale o co wam chodzi? Ale o co ci chodzi?
Co na mojej dzielni robisz? To odejdź mi stąd!
No właśnie.
Odejdź mi stąd! Co to jest?
No nie chcemy żadnych problemów!
Co to jest? Bierz to, Rudy!
Zostaw żadnych problemów.
Odejdź stąd! Odejdź stąd, bo zaraz
Ale
No właśnie, no właśnie,
manto dostaniesz! Odejdź stąd, bo zaraz manto dostaniesz, rozumiesz, kurde? No właśnie.
No właśnie.
No, pytały mnie. Seba, co to jest?
Książka. No właśnie, co?
No po co ci to?
Po nic.
Co ty tam chowasz?
Ej, a ty co, ty co?
Ty, Seba, nie przesadzaj! Kogo ty Ty.
Ja muszę iść, chłopaki. Co?
No dobra, to siemano.
Siemano.
Sztywno. Sztywniutko.
Elegancko, elo, elo.
Eluwina. Chodź. Chodź, dobra. Dobry chłopaki z nas. Przygoniliśmy. Ty, Adi.
Co jest, co jest?
Ty, który raz już kiblujesz?
Trzeci pewnie. Coś takiego.
Ty, to i tak lepiej niż ja.
Ile?
Ty, ja już nie pamiętam, nie liczę tego. Żyję sobie tak z dnia na dzień.
Ale, ej, właśnie.
No.
Bo, kurde, przez jakie wukilof jest?
Kurde, na polskim ostatnio miałem, ty.
To kurskine właśnie mam.
A nie byłem na nim, sorry, ty. Ty, to chyba przez pół z kreską.
Ej, chyba ta, coś tam słyszałem.
Ty, ale to rozkminiłem, ale my mądrzy jesteśmy, byczku.
Bez kitu, byku. No, dobry, dobry.
Sztywniutko. Ty.
Siema, chłopaki.
Ty, a ty co taki ciepły jesteś?
A ty co?
W sensie?
Co jest?
Orientację zmieniłeś?
Że... No, znamy się od piaskownicy, Brian.
Od jakiej piaskownicy?
No.
Jaki Brian? Nie jestem dla ciebie Brian!
Co jest? Ty?
No, chłopaki.
Wyjdź mi stąd!
Ej.
Wynoś się, ty!
Brian!
Zboczeńcu jeden, ty!
Wypadł, ty! Chodź tam, weź.
Chodź, Adi, na piwko, pójdziemy sobie.
Sebastian?
Ale jak ty wyglądasz?
Hej, oddaję i przepraszam, przeczytałem książkę i zrozumiałem, że źle się zachowałem wobec was, że byłem w złym towarzystwie i czy wybaczylibyście mi?
Ale jak mamy ci teraz zaufać?
Przeczytałem książkę i właśnie zrozumiałem wiele rzeczy, których nie rozumiałem wcześniej i źle postępowałem po prostu. Czy mógłbym się przyłączyć?
Pewnie, siadaj.